Przywołane w niniejszym podcaście zdarzenia są oparte na faktach i przeżyciach autora, jednak zbieżność miejsc, imion i zdarzeń jest przypadkowa i jest dziełem fikcji. Treść dantejskich scen ma charakter humorystyczny i nie ma na celu nikogo urazić, może poza mną i tym kretynem blachą, tym obsrańcem kasztelańskim. Słuchajcie, miałem kiedyś takiego kolegę, co to chciał być strasznie twardy przed obliczem swych znajomych, a wybrany przez niego materiał dowodowy oparty był na całkowitej odporności na niesprzyjające warunki pogodowe. Zdziebko osobliwa supermoc, z którą raczej nie miałby się co pokazywać w domu doktora Charlesa Xaviera, chyba że chciałby zahartować ducha w płomieniu dotkliwych drwin lepiej wyposażonych X-menów. I w sumie jedyna gorsza supermoc, z jaką się w życiu zetknąłem, to należała do mojego kolegi Matełko, który powtarzał zawsze, że no nie mogę się napić. Typ się nie mógł napić, tak? W sensie zaspokoić pragnienia nie mógł. Nie potrafił, więc wlewał w siebie płyny do momentu osiągnięcia pełnej wyporności żołądka i kręcił głową, że wciąż go suszy, tak? No ale z tym antypogodowym herosem to było tak, że niestraszny mu był grudniowy przymrozek. Chłop wychodził na dużą przerwę w krótkim rękawku, a ciepłotę ciała zachowywał poprzez kilkunastominutową gonitwę z wychowawczynią, która puszczała się za nim w pościg dookoła boiska, wrzeszcząc, że ma natychmiast włożyć kurtkę matą jeden. Ulewny deszcz także nie pozostawiał go wzruszonym. My tam pod daszkiem wszyscy schowani, a ten debil stoi w oku cyklonu, strugi wody mu płyną tam po plecach i woła, że nic nie czuje. Poczuł później, jak się nabawił zapalenia płuc, a pani wychowawczyni, jak się o tym dowiedziała, to się wręcz uśmiechnęła tylko i mruknęła, że dobrze mu tak. Wydaje mi się jednak, że nawet on mógłby zostać złamany przez opady atmosferyczne w Szkocji. Bo w Szkocji pada zawsze, więc nie jesteś... Inaczej, pada tam więcej niż jesteś w stanie sobie wyobrazić, ale być może pewnie to troszeczkę mniej niż zapamiętałem. Niemniej jednak w dalszym ciągu uważam, że to jest jakiś skandal, że istnieją w ogóle kraje zmagające się z niedoborem wody, bo ja wam powiem, dlaczego tak jest. Po prostu cała spada w Szkocji i potem dla innych nie ma. I super, tak, że są ludzie z tym walczący, organizacje charytatywne i te sprawy, ale no najłatwiej to byłoby po prostu rozstawić w Glasgow pierdyliard wiader, a następnie przesłać jakoś ich zawartość gdzie trzeba, tak? Dałbym sobie rękę uciąć, że w zaproponowanym układzie to nie tylko wszyscy mieliby co pić, ale jeszcze mieliby gdzie pływać i jeszcze by coś zostało, żeby wysłać na akcję terraformowania Marsa i okolicznych planet. Chociaż po namyśle zmuszony jednak jestem mimowolnie zreformować tę ideę, gdyż pomysł, żeby te wiadra akurat rozstawiać w Glasgow, to może no, niekoniecznie okazać się opcją pierwszorzędną. Po prostu gdyż skończyłoby się to wysłaniem niewybaczalnie brudnej wody, pełnej moczu, niedopałków papierosów, odcharkniętej flegmy i całej masy rozmokłych frytek. To ostatnie to dlatego, że w UK zawsze sypie się ich za dużo do pudełka, gdy ktoś kupuje fish and chips, a potem wszyscy to wyrzucają, tak? Ale daj takiemu, daj takiemu tyle frytek, co trzeba, to dostanie padaczki i palpitacji serca. A na koniec nazwie cię gnojem, powyzywa cię od skurwysynów jebanych, bo to jest jego konstytucyjne prawo, żeby mieć za dużo frytek, które on może sobie później wyrzucić. Jako że miałem tam trochę czasu, to pomyślałem, że dokonam inspekcji kulturowo-sanitarnej w tym Glasgow. To jest sprawdzę, czy tu rzeczywiście jest ten jakiś taki inny świat. Bo zawsze uważałem, że <laughs> nie istnieje bardziej bezdyskusyjne odbicie tożsamości narodu niż stan jego publicznych toalet. W Polsce to wiadomo, jeśli już jest klapa, no to obszczana, a na ścianach kabiny mienią się litery manuskryptów ulicznej myśli filozoficznej przeplatane z numerami telefonów, pod jakimi, jeśli wierzyć napisom, można szybko i tanio zmienić status konia czyjąś głową. Nigdy nie sprawdzałem. Z wielkim zaciekawieniem przekroczyłem próg toalety publicznej na szkockiej ziemi, tylko po to, by pospiesznie się wycofać, bo jedna z kabin okazała się permanentnie zajęta, czy może wręcz zamieszkana przez jakiegoś typa śpiącego teraz z głową opartą na szczotce do kibla. Na podłodze obok walały się resztki jego śniadania w postaci strzykawek z heroiną, podczas gdy w muszli rezydowały pozostałości wczorajszego posiłku, choć no, na swój sposób, tak? Może nie można było powiedzieć, co dokładnie tam zjadł, ale wnoszę tak, że to pewnie raczej było z wczoraj.
Powiedziałem grzecznie tam I'm sorry, żeby sobie nie myślał, że cham z Polski przyjechał i zdecydowałem się wystawić swój pęcherz na próbę no, wytrzymałościową, tak? Glasgow jest w ogóle piątym najchętniej odwiedzanym miastem w Szkocji, co brzmi dosyć dumnie. Pierwsza piątka i tak dalej. Jednak duma ta płowieje w obliczu faktu, że na terenie całego kraju miast jest 8. Mi nie przypadło do gustu, ale wcale nie musiało, gdyż służyło mi tylko w roli przesiadkowej. Z samolotu w pociąg, z pociągu w autobus, a potem drugi autobus, ostatecznie wiodący do celu mej podróży, do Blumlock, które już przypadło mi do gustu bardzo. Była to malutka wioska, osadzona w krajobrazie tak malowniczym, jakby sam Bob Ross ją machnął i zaklął w niej cały swój spokój i melancholię. W wody zatoki wrzynało się pokryte małżami molo, do boków którego łodzie rybackie przylgnęły niczym szczeniaki do matczynej piersi. Wody jeziora rozlewały się między masywnymi górami, spoglądającymi w doliny szmaragdowymi oczami omszałych głazów, mruczące głosami strumieni i uśpionych wodospadów, budzących się wraz z nadejściem deszczu. Kawałek dalej szczyty rozstępowały się niby brama, w rzucanym przezeń cieniu pozwalając na romantyczne spotkanie i nieśmiałe dotyki dwóch starych kochanków, słodkich wód zatoki i słonej kipieli oceanu. Gdzie nie sięgały omglone grzbiety masywów, tam rozciągały się liczne wzgórza, pokryte sierścią purpurowych wrzosów, uginających się pod pocałunkami ciągnącej od północy bryzy, kołyszącej każdym źdźbłem i niosącej w swych eterycznych ramionach nieustępliwą mrzawkę. Skały pociły się w jej towarzystwie i lśniły po zapadnięciu zmroku, odbijając światło w księżycowe noce. No, pięknie było. Wychodziłem z autobusu zupełnie onieśmielony i wszystko we mnie buzowało jak w jakimś jeżym buzku. W wejściu przywitał mnie Midas, szefuncio, z którym miałem wcześniej przyjemność konwersować przez telefon. Typ był Grekiem, jeszcze nie raz miałem tego pożałować, jednak wówczas zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie i poprosił takiego Juriego, co to właśnie schodził na przerwę, co by mnie wziął pod pachę i zaprowadził na kwaterę. On kiwnął tylko głową i spytał mnie, czy mam fajki, a ja akurat miałem. To mi wypalił 3 po drodze. Mimo że to było raptem 300 metrów, co po szybkiej kalkulacji daje jedną fajkę na 100 metrów. Pamiętam, że usiadłem na łóżku w swoim pokoju, westchnąłem za zostawionym w polskim mieszkaniu żonkilem i spędziłem następne 38 minut na poszukiwaniu włącznika światła, który okazał się być na zewnątrz.
Pokój dzieliłem z zadokowanym w rogu pająkiem i czyimiś spodniami, więc miałem tylko nadzieję, że ich właściciel nie połasi się wrócić po nie, kiedy będę spał. Ostrożnie ułożyłem się na zarwanym łóżku celem zdrzemnięcia się, rozmyślając o słowach szefa Midasa, który z mitologicznym królem dzielił nie tylko tożsamość narodową, ale również nadprzyrodzone zdolności. Tylko że zamiast obracać w złoto każdy dotknięty obiekt, to on go transmutował w kokainę. Wtedy jednak o tym jeszcze nie wiedziałem, więc jak mnie powitał z upierdolonym białym proszkiem nosem, to ja do niego mówię, że o, gofra pan jadł, a on <laughs> tak, tak. Bo ja nawet na to nie wpadłem, że mogą to być pozostałości po dawaniu sobie po zatokach, bo byłem niewinnym chłopcem z Polski, gdzie ludzi nie stać na takie luksusy, a statut białej śmierci to należy do cukru i soli. Ale on otarł ten nos tam wtedy i mówi, że tam że wieczorem wszyscy się widzimy na spotkaniu integracyjnym, albo inaczej na chlaniu. No okej, powiedziałem. I teraz przenieśmy się te kilka godzin do przodu, do baru, gdzie wysuszona, szczupła twarz krzyczy, że wszystko jest kurwa śmieszne i fajne, dopóki któryś nie straci ucha. Słowa te wypowiedział jeden z moich przełożonych, tylko że po angielsku, no bo rzecz działa się w Szkocji, to i dziwne by było, jakby powiedział je po polsku. Interesującej aury dodawał temu zdaniu fakt, że jemu właśnie brakowało jednego ucha. Więc wszyscyśmy się od wejścia zastanawiali, czy on na przykład się taki, nie wiem, urodził z tym jednym uchem, czy wypowiada te monumentalne słowa o tragicznych konsekwencjach nieumiarkowania w śmieszkowaniu z własnego doświadczenia. Po spędzeniu z nim jednej zmiany odniosłem wrażenie, że trochę brakuje mu tej słynnej piątej klepki, ale to pewnie dlatego, że wsadził ją sobie do ucha dla żartu i teraz jedzie na ojom, żeby mu ją wyciągnęli. Generalnie gość był pierdolnięty w stopniu tak intensywnym, że w sumie byłem w szoku, że stracił jedynie ucho, a nie na przykład rękę, kilka palców i całkiem spory kawałek jelita grubego. Znaczy się, nie wiedziałem, tak? Nie wiedziałem, czy rzeczywiście je stracił, bo wszystkim było jakoś tak głupio go o to zagadać. Powiedzieć, że rozpoczynanie rozmów o takiej naturze jest niezręczne, to jak powiedzieć, że Kuba Wojewódzki ubiera się młodzieżowo, bo przecież jak na dłoni widać, że musi kupować swą odzież w smyku. Inna sprawa, że nie trzeba się było jakoś długo nad tym roztrząsać, bo przy pierwszej okazji, czyli zaraz tam pierwszego dnia, minutę po zakończeniu zmiany, Logan, bo tak mu było na imię, rozpoczął długi proces napruwania się jak szpadel i nie minęło dużo czasu, choć całkiem sporo kolejek, nim zaczął snuć opowieści o swojej tragicznej przeszłości.
Wszystko jest kurwa śmieszne i fajne, dopóki któryś nie straci ucha. Rzucił niedbale, odpalając czyjegoś szluga zapalniczką jeszcze kogoś innego, a potem biorąc go do ust i żując ustnik, jakby to była guma do żucia. I zaczął nam opowiadać tam mrożącą krew w żyłach historię o tym, jak postanowił objechać pobliską wyspę na rowerze, ale jako że jego rodzice byli biedni jak myszy kościelne zadłużone na 15 chwilówek, to jego rower składał się przede wszystkim z rdzy. A w miejsce opon on sam osobiście nawlekł najwyraźniej trawę z wrzosowisk, więc to gówno o wiele lepiej radziło sobie z wypierdalaniem się do rowu niż z jeżdżeniem. My już tam cali tam podjarani, że dowiemy się, co się stało, więc wlepiliśmy w niego oczy i czekaliśmy na ciąg dalszy, patrząc, jak on ze zdegustowaną miną odrywa od papierosa ten ustnik i zaciąga się bezpośrednio tytoniem, po czym zanosi się kaszlem, gdy kilka ździebełek wpadło mu do gardła. Brzmiał jak taki zbierający myśli Korwin, tylko jakoś tak bardziej sensownie brzmiał, no i dużo mniej obrzydliwie. Ja to nawet już się trochę przestraszyłem, że typ się zadławi i umrze nam w ramionach, zanim wyjawi swoją tajemnicę, ale na szczęście już po 10 minutach mokrego kaszlu doszedł do siebie i zakończył swoją myśl krótkim no i tak. No to my w ryk tam, że jak to no i tak, jak on przecież nie powiedział nam jak. I proszę kontynuować opowieść albo oddawać szluga. Logan ani myślał rozstawać się z kikutem papierosa i pociągnął historię dalej, kręcąc nadgarstkiem i rysując przy tym zwiewne kształty dymem w powietrzu. Mówił, że jechał na tym rowerze poboczem, aż nagle drogę przebiegł mu borsuk. Więc on zahamował heroicznie w próbie ratowania życia miejscowej faunie, ale niewiele z tego wyszło, gdyż rower miał tylko pół kierownicy i najwyraźniej było to właśnie to pół odpowiedzialne za hamowanie. Pamiętam, że w tym momencie to już tam emocje osiągnęły już taki poziom, że komuś wyrwało się nawet ciche no i co, no i co, no i co? Bo chociaż wszyscy spodziewaliśmy się odpowiedzi, to jednak nie miało to większego znaczenia, dopóki nie padnie ona z jego popękanych ust. Spodziewaliśmy się, że pewnie gruchnął głową w jakiś kamień czy pociętą puszkę po Irn-Bru, taki napój, który można było w trawie spotkać częściej niż kwiaty, ale to Ale rzadziej niż psią kupę. Ale to kiedyś tam do tego wrócę. Logan spojrzał w zamyśleniu przez okno, gdzieś nad zatokę między masztami hiszpańskiego jachtu, tkwiącego tam od wczesnego poranka, gdy przybił do portu, niesiony na delikatnej fali przypływu. A potem powiedział, że jak ten borsuk go zobaczył w rowie, to zawrócił i opierdolił mu ucho na żywca. No i zapadła cisza, tak, no, utkana z niepewności i szoku. I jedni zastanawiali się, czy on to powiedział na serio, czy może robi sobie z nas jaja. Najprawdopodobniej nawet takie jak berety. Kilka osób zasłoniło dłonią usta, bo przerażająca wizja krwiożerczego i wściekle niewdzięcznego borsuka stanęła im przed oczami w pełnej krasie i była to wizja przerażająca. Ja pamiętam, że był to trzeci raz tego dnia, kiedy pomyślałem sobie, że co ja tu kurwa robię? Choć nie wiedziałem jeszcze wtedy, że no nie ostatni, tak? A potem to już w ogóle przestałem tak mówić, bo bym nie mówił chyba nic innego. A poza tym to padłem ofiarą zrodzonej ze szkockiego życia znieczulicy i przesiąknąłem nią równie mocno jak koszulka Mackenziego potem, późnym wieczorem w środę, kiedy kończył się ósmy dzień noszenia jej po domu, do pracy i jeszcze używania w roli piżamy. Mackenzie to był w ogóle typ nie z tej ziemi, ale to o tym kiedy indziej. Dobra, no to tak, no to nikt nie śmiał jednak poddać tej jego relacji o borsuków w wątpliwość, bo jednak trochę nie wypada. I w sumie większość z nas to gówno wiedziała o zwyczajach borsuków. Poza tym, co ktoś podpatrzył za dzieciaka, o czym szumią wierzby. Ja sam nie do końca pamiętałem, o czym szumiały. No ale chyba nie o tym, że borsuki to łasy na czyjeś uszy skurwysyny. Jednak uznałem, że nie będę się mądrował, tak? Bo za mało czubówny w życiu obejrzałem, żeby kwestionować skurwysyństwo borsuków, a już zwłaszcza tych szkockich, o których przecież moja wiedza była jeszcze bardziej uboga, żeby nie powiedzieć zerowa. I pewnie na tym by się to wszystko skończyło, gdyby nie to, że jakąś godzinę później, kiedy Logan miał już tyle promili we krwi, że nawet komary po dziabnięciu go odlatywały jakimś takim zygzakiem, zapewne prosto na izbę wytrzeźwień, wystękał, że Boże drogi przenajświętszy, że jak on nienawidzi fok uszatek.
Ja zapytałem go dlaczego, jako że było to dosyć randomowe zdanie do wypowiedzenia na głos, nawet w jego obecnym stanie. Na co on odpowiedział ze łzami w oczach, że odebrały mu wszystko. Kilka w miarę kontaktujących jeszcze osób nadstawiło, bagatela, uszy, a ja cisnę dalej, że jak to wszystko, że chyba nie wszystko, bo portfel wciąż ma, chociaż pusty od 7 kolejek. On się jakoś tak wkurwił, chyba uznawszy, że muszę być jakimś zapalonym miłośnikiem fok uszatek, to też zacząłem się zaciekle bronić, zaprzeczać, tak, że mam w dupie foki uszatki i o co mu chodzi w ogóle. I wtedy w jego oczach zapłonął ogień. Niemal czułem na twarzy żar tego pióropusza iskier, jakim zostały nagle ukoronowane jego źrenice. Rzucił się najpierw na mnie, a potem mną o ziemię, chwyciwszy za kołnierz mojej ulubionej koszuli. Towarzystwo skoczyło na równe nogi, chcąc nas rozdzielić, a ja krzyczę na niego, żeby ze mnie zszedł, bo fokę uszatkę to widziałem tylko raz w życiu na Helu i nawet nie za bardzo ją pamiętam, bo miałem 8 lat, więc nie żywię do nich jakichś szczególnych uczuć, a już na pewno nie aż tak gorących, żeby zbierać za nie wpierdol. On już w kompletnym amoku tam szarpie mną, jakbym skradał mu święta i nasrał do butów. A ja macham rękami zupełnie, jakbym próbował, nie wiem, stamtąd odpłynąć i pewnie nawet byłoby to możliwe w pewnym sensie, bo atmosfera zrobiła się gęstsza niż cieknące mu z nosa gile, a będąc tak blisko jego twarzy, to miałem dosyć, dosyć danych na ich temat, by obliczyć ich gęstość, gdybym był dobry z matematyki. No, ale nie byłem. Dlatego właśnie znalazłem się w Szkocji, zatrudniony w barze na odludziu, w samym środku bójki z poznanym tego samego dnia typem, który dziś napierdalał mnie po ryju, a za 7 dni miał mi wręczyć pierwszą wypłatę. Ktoś tam się rzucił na pomoc, ale Logan zasadził mu gonga w potylicę tyłem własnej głowy i wydarł mi się prosto w twarz, że uszatki zeżarły mu ucho. Jak pływał sobie beztrosko w wodach zatoki i ciekawe, czy bym tak je lubił, gdyby to mi odgryzły jakąś część ciała. Ja to już troszeczkę miałem tego dosyć, bo moje zdezorientowanie piętrzyło się jak góry miliony lat temu, więc też się wydarłem, krzycząc, że jak to mu foka ucho zjadła, jak przecież borsuk mu je zeżarł. I na wszelki wypadek podkreśliłem także, że z borsukami też tam żadnej specjalnej sztamy nie trzymam, więc niech on trzyma swoje pięści z dala od mojego nosa, bo nie uśmiecha mi się go łamać czwarty raz. Zapał Logana rozpłynął się nagle, niczym dycha pożyczona koledze, a kiedy atak ustał, on z uniesionymi brwiami zapytał, o jakim ja kurwa borsuku mówię i co ja w ogóle pierdolę.
To teraz z kolei mi napłynęły łzy do oczu i tłumaczę, że przecież nam opowiedział, co go spotkało ze strony borsuczej braci. Więc to on mi tu, niech teraz nie pierdoli o jakichś uszatkach, jakiś pierdół. A Logan roześmiał się tylko, pomógł mi wstać i spytał, czy jestem pojebany. Że jaki borsuk w ogóle i że może <laughs> dlatego pana już więcej piwka nie lać. Bo chyba coś mi się stało w głowę, nie? Ja popatrzyłem po reszcie zgromadzonych i wszyscy zdawali się być równie zbici z tropu, ale ja na domiar złego byłem także zbity po ryju, więc sam zacząłem podświadomie rozwijać jakąś niechęć w stosunku do fok uszatek, chociaż nigdy wcześniej nie miałem z nimi na pieńku. Jak i większość ludzi, którzy nie wychowali się na lądolodzie, gdzie trzeba z różnymi zwierzętami walczyć o życie i o jakiś korzeń czy inne gówno. Nie wiem, nigdy, nigdy nie byłem Eskimosem, tak? No i Logan rozsiadł się po szlachecku ze spokojem, jakby nic się nie stało, co jakby nie stało się nic, co mógłby uznać za godne jego uwagi. Podniósł jakiś przemoknięty piwem niedopałek z ziemi i próbował go bezskutecznie odpalić. Długo nie chciał się poddać w ogóle. I pewnie dalej by tak nie dawał za wygraną, ale ktoś się zlitował i wcisnął mu do gęby nowy. To i zaciągnął się dymem z lubością i orzekł, że to ucho to stracił przez nieszczęśliwą miłość. I jeszcze podsumował filozoficznie, że jedni mają przez kobiety złamane serca, a inni upierdolone uszy. Nikt nic nie powiedział, bo to raczej nie jest zdanie, pod którym wiele osób może się podpisać. To i ciężko je zweryfikować na płaszczyźnie naukowej. Jednak z całą pewnością można było orzec, że wszyscy już trochę byli wkurwieni na to jego brakujące ucho, bo wyglądało na to, że on mnoży o nim historię jak jebany Joker o swoich bliznach na ryju z tego dobrego filmu o Batmanie. No i był tam też z nami ten Yuri z Mołdawii, z którym później przyszło mi dzielić w ogóle pokój. Ale wówczas nie znałem go jeszcze za bardzo, więc i trochę się go bałem, ponieważ wyglądał jak jebany niedźwiedź, przedwcześnie wybudzony z zimowego snu, a przy tym tylko po to, by odkryć, że ktoś go ogolił, więc niewyspany i wkurwiony nagi obrał za punkt honoru odnalezienie pomysłodawcy tego brzydkiego kawału i nie cofnie się przed spuszczeniem srogiego wpierdolu każdemu, kto mu się akurat nawinie pod łapy, tak na wszelki wypadek. No i tak nawet byłoby ciężko go winić, tak? No, dość powiedzieć, że był wielki ten chłop. Wyglądał groźnie i miał oczy jak misiu. Przypominał mi trochę pod tym względem tego kolegę z liceum, diabła, tylko posturowo bliżej mu było do przejedzonego pudziana.
A, no i najważniejsze, porozumiewał się wściekle unikalną mieszanką angielskiego, rosyjskiego, rumuńskiego i polskiego, którego poduczył się na zbiorach truskawek w Holandii. Spytałem go nawet pewnego razu, jak mu się w ogóle pracowało z Polakami, to odparł, że krótko, bo już drugiego dnia spierdolili pod osłoną nocy, zajebawszy kilkadziesiąt owocujących krzaczków na handel. Pamiętam, jak raz dostał zadanie Juri odmalowania ścian. Jednak nie znał stosownych słów pozwalających opisać nam wykonywaną czynność w języku angielskim, tą zleconą mu. To też wskazał na ścianę i zagrzmiał, że mi, kurwa, Picasso? I może i czasami ciężko mu się było wysłowić, ale skubany rozumiał wszystko. I teraz nie było wcale inaczej, więc z właściwym sobie urokiem uniósł Logana za koszulkę, gdzie dyndał pół metra nad ziemią. No i Yuri zadudnił, że szybko ma zaraz explain, co z tym uchem, to będzie wszystko haraszo, a jak nie, bo jak tak dalej będzie bredził od rzeczy, to on mu wyrwie nogi z dupy i nakarmi nimi swoje wilki, które rzekomo hodował pod Kiszyniowem. Panie Majesz. Logan coś tam burkał i furkał, ale przestał, bo mu odebrało dech, jak go Yuri upuścił na ziemię. Wszystkim nam to wyszło na dobre, bo dzięki temu już od pierwszego dnia wiedzieliśmy doskonale, żeby z Yurim nie zadzierać. Chyba że ktoś ma za dużo nóg albo uważa, że limo pod okiem będzie mu pasować do koszuli. Logan to już pewnie ledwo na oczy widział, ale chyba też do niego dotarło, bo powiedział słabym głosem, po brzegi wypełnionym podniosłym wzruszeniem, że teraz to już nie jest czas na tę opowieść, bo z każdym kolejnym słowem czuję już narastającą falę przypływową w żołądku. Jednak obiecuję opowiedzieć nam jutro i żebyśmy mu przypomnieli. Zbyt wiele się stało, aby ktoś śmiał protestować, więc wszyscy kiwnęli tylko głowami. Kto miał coś do dopicia, to dopił. Mackenzie zamówił jeszcze dwa piwa, a rozlał trzy, po czym powlekliśmy się chwiejnym krokiem do miejsca, które przez najbliższe miesiące mieliśmy nazywać domem, a które było nim mniej więcej na takiej samej zasadzie co parówki mięsem. Oczywiście następnego dnia nikt Loganowi o tym nie przypomniał, bo nikt nie był już na tyle pijany, by podjąć tak niezręczny temat i w sumie do dziś się zastanawiam, czy on nie zwodził nas właśnie celowo, czy nie robił tego celowo, tak? Ale chyba nie, bo on raczej wszystko robił przypadkiem, łącznie ze swoim dzieckiem i licencją kierowcy wózka widłowego, której użył raz do wpierdolenia się wózkiem widłowym do oceanu, ale to już wam opowiem kiedy indziej.
A, no i słuchajcie, dantejskie sceny są teraz na Patronite i są wspierane przez patronów, tych w opisie, a także tutaj Magda, Andżelika W. I tu jest też miejsce dla ciebie, tak tylko mówię.